W programie sprawdzamy kolejny odcinek Alfabetu Propagandy.
Dziś litera Z i oczywiście redaktor Andrzej Krajewski.
Trudno, drodzy politycy, nie jesteśmy dla was, deklarował rok temu w Wiadomościach Marcin Tulicki. I rzeczywiście. Bo tak zaczynały się wiadomości w dniu powołania rządu Donalda Tuska.
42 lata temu w nocy z 12 na 13 grudnia w Polsce został wprowadzony stan wojenny. Dobry wieczór, Edyta Lewandowska. Witam Państwa w Polskiej Telewizji.
Powołanie rządu też było, ale krytycznie, zgodnie z nowymi zasadami wiadomości.
Jest nowy rząd, chociaż ze starym premierem.
Donald Tusk został premierem, bo tak zdecydował Sejm, po tym jak wcześniej odrzucił wotum zaufania dla rządu Mateusza Morawieckiego. Tak powstał jeden z największych gabinetów w najnowszej historii Polski. Premier i 26 ministrów.
I pilnowania, aby Polska rosła w hierarchii narodów.
Hierarchia ministrów w rządzie Tuska też jest. Ci spoza kręgu zaufanych na mniej eksponowanych stanowiskach. Za przejęcie mediów publicznych ma z kolei odpowiadać były pułkownik służb specjalnych.
A co może robić pułkownik służb specjalnych? Oczywiście coś na Z, jak zamach.
Trwa zamach koalicji rządzącej na media narodowe.
To jest ewidentny przykład łamania praworządności.
Nie da się odwołać Rady Mediów Narodowych bez zmiany ustawy. Nie da się również zlikwidować w prosty sposób Telewizji Polskiej.
Bo to Tusk chce decydować, kto jest dziennikarzem, a kto nie.
Decyzje zapadną bardzo szybko, nie będziecie musieli czekać do świąt.
Zapowiedzi Tuska nie mają żadnego pokrycia. Uchwała nie niesie żadnych następstw.
Prezydent Andrzej Duda skierował do marszałka Sejmu pismo w sprawie mediów publicznych.
Zapowiadane zmiany dotyczące publicznej radiofonii i telewizji muszą respektować standardy demokratyczne.
A mimo to nazajutrz było tak.
Dziś nie będzie wiadomości, ale jutro podamy Państwu informacyjny program Telewizji Polskiej. Niezawodnie o 19:30. Nazywam się Marek Czyż. Serdecznie zapraszam.